Od lutego do marca 2000 roku w Mozambiku bezustannie padał deszcz. Wywołało to katastrofę, którą spotęgował silny cyklon. Blisko 500 000 ludzi straciło domy. Straty były ogromne, choć kraj i tak był już biedny.
Everybody, they are hungry.
Wszyscy są głodni, nic nie jedli.
They haven't meat, haven't food to eat.
Nie mamy pożywienia. Deszcz zaczął padać w lutym. Ulewa trwała 3 tygodnie.
In southern Africa, Mozambique, they have a monsoonal climate.
Mozambik leży w południowej Afryce. Panuje tam klimat monsunowy.
In 2000, they had an unusually heavy monsoon, so that there was lots of rainfall and actually a fair bit of flooding.
W roku 2000 monsuny były wyjątkowo intensywne. Spadły obfite opady, które stały się przyczyną powodzi. Rzeki wystąpiły z brzegów i zalały gęsto zaludnione tereny rolnicze. 11 lutego Międzynarodowy Czerwony Krzyż poinformował o sytuacji kryzysowej w Mozambiku i Botswanie. Zagrożone były też sąsiednie kraje. W Mozambiku większość mieszkańców utrzymuje się z pracy na roli i kryzys był nieunikniony, ale najgorszy koszmar miał dopiero nadejść. 22 lutego zamieszanie pogłębiło nadejście Eline.
A very unusual tropical cyclone.
Był to nietypowy cyklon.
A big tropical cyclone came along and just kind of
Ogromna tropikalna burza zrzuciła kolejną ulewę na przemoczoną już ziemię, co stało się przyczyną powodzi.
dumped on top of already sodden, wet ground and caused a lot of flooding.
25 lutego cyklon siał spustoszenie w południowo-wschodniej Afryce. Nawiedził Zimbabwe, Botswanę, Namibię i RPA. Kilka krajów otworzyło wały ochronne przy zaporach.
Flooding can be a transboundary phenomenon.
Powodzie i rzeki nie liczą się z granicami wytyczonymi przez człowieka.
The rivers don't respect borders and they can be quite big. Mozambique is at the downstream end of some river basins that flow upstream into other areas.
W Mozambiku kończą bieg rzeki, które płyną przez inne kraje. Po tropikalnej burzy zbiorniki retencyjne były przepełnione.
And in the wake of the tropical storm, the dams are beginning to get full and we're concerned that they're going to burst, so that they release the water that ordinarily would be held back by the dam.
Obawiano się, że zapory ulegną zniszczeniu i postanowiono spuścić część wody. Ocaliło to regiony w górze rzek, ale w dole wody było teraz jeszcze więcej.
That saves us upstream because we don't want our dam to break, but it means I'm going to sluice more water downstream to you.